Cześć kochani, z tej strony Hania. Witam Was na kanale Vegan Rebels. Dzisiaj, słuchajcie, chciałabym Wam opowiedzieć o moich dwóch ulubionych rodzajach marchewek. Mianowicie, słuchajcie, o marchwi czarnej. To jest właśnie ta marchew. Co prawda ona nie jest tak naprawdę czarna, tylko słuchajcie, tak jak tutaj widzicie, zrobię tutaj zbliżenie, zobaczcie, ona jest tak naprawdę taka fioletowa, to jest taki piękny odcień, no wręcz bym powiedziała, że podobny do odcienia bakłażana. Naprawdę kolor jest przepiękny, ja w ogóle kocham fiolety, kocham takie odcienie bakłażanowe. Tutaj troszeczkę ona przypomina też kolorem czerwoną kapustę. I <clears throat> drugim moim ulubionym rodzajem marchewki jest marchew żółta. Generalnie obie te odmiany marchwi są mało popularne, słuchajcie, w Polsce. Nie można ich dostać w takim przeciętnym markecie po prostu w miastach ani w mniejszych miejscowościach. Przynajmniej ja nie widziałam. Akurat te marchewki, słuchajcie, ja zamówiłam <clears throat> w moim ulubionym markecie z dostawą do domu. To jest market Frisco, tutaj na terenie Warszawy, na terenie województwa, słuchajcie, mazowieckiego. Natomiast, słuchajcie, ja również tą marchew zamawiałam na takim portalu, który się nazywa Lokalny Rolnik. Nie wiem, jaki oni mają zasięg na Polskę. Natomiast, słuchajcie, polega to na tym, że zamawiacie sobie u nich na portalu od dostawcy, który akurat dostarcza gdzieś w okolice czy do waszej miejscowości lub też może w ogóle tam właśnie uprawia przeróżne warzywa i odbieracie sobie w, w punkcie odbioru. Zazwyczaj to jest jakiś okoliczny sklepik albo restauracja, no albo jakiś innego rodzaju punkt. No jest to mega wygodne, bo zazwyczaj są to punkty, które są czynne do późna, wszystko jest pięknie spakowane i odbieracie sobie taką piękną paczuszkę, która przychodzi prawie, prawie pod wasz adres ze świeżymi warzywami, owocami, ziołami. No ja bardzo lubię ten sposób dostawy. Także u nich też bardzo często właśnie różne warzywa i owoce zamawiam. Słuchajcie, dlaczego w ogóle marchew żółta i marchew czarna? Chcę Wam powiedzieć, że w ogóle zanim pojawiła się, że tak powiem, na świecie ta klasyczna marchew, która w tej chwili jest najbardziej spopularyzowana, czyli marchew pomarańczowa, to jej przodkiem była właśnie marchew żółta, ta, którą tutaj widzicie. To dopiero Holendrzy zaczęli robić różnego rodzaju modyfikacje, świrować i wariować i doprowadzili do tego, że marchew stała się pomarańczowa, a nie żółta. Natomiast ta żółta marchew jest po prostu, słuchajcie, przodkiem właśnie tej marchwi pomarańczowej. No i słuchajcie, czemu w ogóle marchew żółta? Marchew żółta zawiera bardzo dużo luteiny, a luteina, jak wiecie lub nie, chroni siatkówkę przed promieniami U V, generalnie chroni oko przed wszelkimi procesami starzenia się. Żółta marchew zawiera również ksanotofil, który działa antynowotworowo. On zapobiega, słuchajcie, rozwojowi nowotworu w naszym organizmie. Natomiast czarna marchew, którą ja w ogóle też uwielbiam w smaku, To jest marchew, która jest mega po prostu bogata w przeróżne właściwości. Ona w ogóle, słuchajcie, wspiera Wasze naczynia krwionośne, zapobiega żylakom, obniża poziom złego cholesterolu, wspomaga pracę serca, słuchajcie, reguluje poziom cukru, także naprawdę cukrzykom gorąco polecam sok lub sałatki z dodatkiem czarnej marchwi, oczywiście surowej, nie gotowanej, tylko przede wszystkim surowej, ponieważ dzisiaj chcę Wam opowiedzieć właśnie o soku z tych dwóch rodzajów marchwi. O soku wyciskanym, który po prostu pijemy. Jest to dalszy ciąg diety witariańskiej, raw vegan, dalszy ciąg sokowania. Co, na co jeszcze, słuchajcie, wpływa czarna marchew? Wspomaga pracę serca, no bo skoro wspomaga naczynia, to również pracę serca. Reguluje poziom cukru we krwi, poprawia kondycję skóry, przyspiesza, przyspiesza trawienie, także naprawdę ma bardzo dużo właści- korzystnych właściwości, zdro- prozdrowotnych właściwości, no i po prostu jest też bardzo smaczna. No i słuchajcie, ja używam teraz ostatnio, bo nam wysiadła poprzednia wyciskarka wolnoobrotowa. Ja, słuchajcie, do wyciskania tych marchwi używam takiej wyciskarki, słuchajcie, z Lidla. Wcześniej mieliśmy jakąś mega markową wyciskarkę, bardzo dobrze się sprawdzała, natomiast tym razem z racji tutaj różnych filmików rekomendujących postanowiliśmy nabyć taką wyciskarkę z Lidla. Ona kosztowała, słuchajcie, to mój Bartłomiej zamawiał, ona kosztowała chyba z jakieś trzysta pięćdziesiąt czy niecałe czterysta złotych. Ciągnie, słuchajcie, mega dobrze. Zobaczcie, tu wrzuciłam żółtą marchewkę. Teraz wrzucę tą czarną, którą sobie już przygotowałam. Naprawdę ciągnie, mieli, miażdży, wychodzi piękna, e, sucha pul-, pulpa marchwi, no i wychodzi, słuchajcie, piękny soczek. No, ten soczek może nie jest w kolorze jakiś mega super e, ładny, bo na pewno ten z marchwi pomarańczowej jest o wiele, e, o wiele ładniejszy. Wyłączę tutaj na chwilę. Natomiast słuchajcie, ja myślę, że generalnie w raw vegan, w witarianizmie, w odżywianiu surowym, w sokowaniu nie chodzi o to, żeby to było ładne, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby to było zdrowe, żeby było naturalne, żeby wspierało nasze odżywianie komórkowe. Także gorąco Wam polecam taki sok z tych dwóch rodzajów marchwi. No oczywiście, jeżeli chodzi o marchew pomarańczową, to ona będzie najbardziej bogata w beta-karoten. Natomiast słuchajcie, jakby picie soku z tych dwóch rodzajów marchwi absolutnie nie wyklucza tego trzeciego rodzaju marchwi, ponieważ ja ten trzeci rodzaj marchwi też bardzo cenię. No i słuchajcie, tutaj kolejny sok właśnie Wam pokażę, o, będzie właśnie z tej marchwi klasycznej pomarańczowej, także ja jej absolutnie z diety nie wykluczam. Trzeba jeść i pić jak najbardziej różnorodne soki, trzeba jeść jak najbardziej różnorodne surowe warzywa i owoce.
Pokazuję Wam po prostu coś, co nie jest bardzo popularne, o czym wielu ludzi nie ma pojęcia, a to również urozmaica nasz jadłospis jako wegan, nasz jadłospis jako witarian, czyli osób odżywiających się komórkowo, odżywiających się na surowo. Słuchajcie, żeby ten sok był smaczniejszy, bo on z tych dwóch marchwi, bym powiedziała, jest taki, no w zależności od okresu, ale nie zawsze jest on super, hiper smaczny i słodki, to proponuję Wam dodanie po prostu jabłuszek do tego soku, soku z jabłuszek. I ten sok z jabłek, no w tym sezonie te jabłka są bardzo słodkie, spowoduje, że naprawdę po wymieszaniu z tym sokiem z marchwi będzie ten sok przepyszny, naprawdę będziecie go pili z wielką ochotą. I te trzy składniki, tak jak już mówiłam na innych filmikach, są naprawdę wystarczające. Nie potrzeba mieszać więcej składników po to, żeby Wasz organizm nie miał problemu z trawieniem, z metabolizowaniem takiego soku, bo pamiętajcie o tym, że do trawienia różnych warzyw i różnych owoców nasz organizm wykorzystuje różne enzymy. W związku, im, w związku z tym im więcej składników, słuchajcie, w danym soku, tym nasz organizm będzie musiał się bardziej wysilić, żeby te składniki strawić. A co za tym idzie, moi drodzy? No po prostu mogą Was dopaść różnego rodzaju na przykład wzdęcia. I potem jest zdziwienie, o, jestem na zdrowej, surowej diecie, a mam wzdęcia. No tak, bo po prostu może dowaliłeś w jednym posiłku czy w jednym soku zbyt dużo różnych składników, no i właśnie tak Twój organizm radzi sobie z metabolizowaniem tej, tej ilości składników, do strawienia których potrzebuje po prostu różnych enzymów, które w jakiś sposób, no, yy, nie chcę powiedzieć, że wykluczają swoje działanie, ale może powiedzmy komplikują. Także kochani, jedzcie prosto, róbcie proste soki, im prostsze, tym lepsze. Wiadomo, że z jednego składniku nie, składnika nie zawsze się da, ale róbcie w miarę proste te soki, żeby ich nie komplikować. Tu Wam pokażę jeszcze jedną, słuchajcie, rzecz. Tutaj, słuchajcie, mam już gotowy sok. To jest, słuchajcie, sok, który wcześniej wycisnęłam z pomarańczy, z grejpfruta i do tego soku, słuchajcie, dodałam kolendrę. E, Także tego typu mieszanki również Wam gorąco polecam, ponieważ taki sok właśnie z pomarańczy i z grejpfruta, w ogóle sok z grejpfruta działa, słuchajcie, moi drodzy, czekajcie, o tu wezmę, bo tu jest więcej światła, działa, słuchajcie, przeciwzapalnie, jest bardzo dobry, bardzo zdrowy, działa również odchudzająco. Przypomnę dla osób, które nie oglądały wcześniejszych filmików, że doskonałym połączeniem z grejpfrutem właśnie jest, słuchajcie, ananas, także możecie wytłoczyć sok z ananasa i z grejpfruta, przy czym ja akurat stosuję to w ten sposób, że ananasa zjadam w całości, bo po prostu lubię, a tłoczę właśnie sok z grejpfruta, dodaję pomarańczy i do tego kolendry, także to też jest moc po prostu witamin, bomba energetyczna, bomba witaminowa, którą możecie stosować. Moi drodzy, gorąco Was zachęcam, żebyście kupili właśnie Takie różne rodzaje marchwi, żebyście się nie ograniczali tylko do jednego rodzaju marchwi, czyli do tej pomarańczowej, ponieważ każde warzywo i każdy owoc kryje w sobie po prostu różne doskonałe, prozdrowotne właściwości i to pozwoli Wam urozmaicić Waszą dietę po to, żeby móc odżywić organizm na wielu płaszczyznach, żeby potem nie było tak, że ktoś powie, o, ja byłem na, na weganizmie, o, byłem na surowym, no i to jest dieta niedoborowa, wcale się na niej nie czułem dobrze. No, kolego, koleżanko, czy jeżeli byłeś na surowym i robiłeś tylko soki z jednego owocu i warzywa, albo jadłeś tylko non-stop wciąż jeden owoc lub jedno warzywo, no to na pewno była to dieta niedoborowa. Natomiast jeżeli zaczniesz dostarczać, tutaj idąc ze mną przez te filmiki, zaczniesz dostarczać swojemu organizmowi różnorodnych źródeł, z których twój organizm będzie mógł czerpać zdrowie, będzie mógł czerpać aminokwasy, będzie mógł czerpać białko roślinne, nieprzetworzone, no to ten witarianizm, to sokowanie, ta dieta surowa będzie dla Ciebie w stu procentach doborowa i zdrowa. Moi drodzy, smakujcie, pobawcie się <laughs> marchewkami kolorowymi, nie tylko pomarańczowymi. Ściskam Was mocno, lajkujcie, subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!